Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Mateusz, a dzisiaj pokażę wam y, film o trochę innej tematyce. Y, nie o monetach, no ale z tymi monetami jednak związany, no bo y, dzisiaj pokażę wam tani wykrywacz metali, pinpointer, y, jak zwał, tak zwał. Y, pokażę wam, to jest odcinek zerowy, więc dzisiaj będzie moje wrażenie, y, pierwsze tak naprawdę moja opinia, yy, opowiem wam o nim, za ile go kupiłem, ile szedł bez Chin yy, i tak dalej, i tak dalej. W odcinku numer jeden będzie test yy, tutaj w domu, u mnie, a w odcinku numer dwa gdzieś w terenie nagram, jak on się sprawuje. Więc dobra, zapraszam już do oglądania. Yy, więc dobra, na start może yy, parę słów o czym, o tym, yy, jak ja go w ogóle kupiłem, jak go znalazłem, gdzie go kupiłem. No więc ja go kupiłem na AliExpress, yy, szukałem sobie po prostu pinpointerów tanich, ponieważ jak wiecie oryginalne Garretty yy, kosztują około czterysta złotych, jeśli się nie mylę. To jest tak naprawdę podróbka Garretta, dużo osób mogła to poznać już. Mm. No i co? Znalazłem go, sześćdziesiąt złotych on kosztował. Yy, do niego jest, była tutaj smyczka, którą pokażę wam jeszcze za chwilę. Yy, oraz do przyczepienia na pasek, że można go yy, sobie wsadzić. To też wam zaraz pokażę. Ja dałem za niego sześćdziesiąt złotych, przesyłka była darmowa. No i szedł on jakieś dwa trzy tygodnie, yy, ale to w sumie też przez to, że był tam chiński Nowy Rok, dlatego chyba coś koło trzech tygodni yy, szedł, a powinien do dwóch tygodni dojść. No ale nie doszedł, ale jest, przyjechał cały. Yy, żadnego cła nie było, bo cło obowiązuje od jakiejś tam chyba wyższej kwoty, jeśli się nie mylę, to y, musicie sobie przeczytać. No i co, przyszedł. Jakość wykonania jest dobra. Y, no jest to plastik. Garrett jest trochę lepiej wykonany. Mm. Jak on wygląda w ogóle? Mamy tutaj napis G P Pointer A S, głośniczek, przycisk do włączania, y, taką tarkę do, tarkę do czyszczenia, latareczkę. Z tyłu mamy napisane Bolatek, czyli firma G P Pointer A S, Metal Detector. Bateria dziewięciowoltowa tu wchodzi. Pokażę wam, baterię wkładamy tak jak w Garretcie. Tutaj z tyłu wchodzi ona. Zakręcamy. No i jest gotowy do pracy. Przyciskamy ten przycisk, załączy się lampka, wyda z siebie dźwięk.
No i on już zacznie wykrywać metal. Yy, przyłożę go do aparatu. Albo tu wystarczy, tu coś metalowego zostało. Tu mam śrubkę. Yy, zobaczcie, tutaj mam śrubkę. On yy, sobie będzie piszczał. Ja mu zakrywam głośnik, żeby mnie nie przegłuszał. Yy, pokażę wam tylko, że yy, jest on tak zrobiony, że przyłożę go do aparatu. Yy, no on zacznie piszczeć. Czym bliżej obiektu jest, tym szybciej pika. Yy, postaram wam się to teraz pokazać. Yy, mogliście to usłyszeć. Dobra, ja go wyłączę, bo będzie mi tutaj pikał. Yy, mogliście to usłyszeć, przyłożyłem go yy, do aparatu i czym bliżej przykładałem, tym bardziej yy, hałasował. No, powiem wam, że na pierwsze wrażenie jest on bardzo dobrym produktem. Jest chiński. Yy, widać, że jest to podróbka. Yy, nawet nie próbują tego podrabiać, że to jest Garrett, tylko robią swoje produkty. Ale powiem tak, yy, miał być on wodoodporny i co ciekawe jest, chociażby ten egzemplarz, ponieważ w Chinach to różnie wygląda. Nie, jeden może być taki, jak ja mam, jak mi się trafił, że działa dobrze. Yy, I ja go wrzucałem do jeziora, nic mu się nie stało. Co ciekawe, a może być taki, yy, który się popsuje po tygodniu. No ale to są rzeczy z Chin, to są podróbki. Yy, tego wam nie powiem. No i powiem wam, że sprawdzał się nawet, nawet dobrze. Yy, nieźle. Jeśli chodzi o te większe rzeczy, no to nie ma problemu tak naprawdę z ich znalezieniem. Yy, no, trudniej sobie radzić z tymi mniejszymi, ale to pokażę wam yy, w pierwszym odcinku, czyli w następnym. Yy, jak widzicie, czubek jest już trochę obdarty, ponieważ był on używany i w piasku, i w wodzie, yy, i na polu, yy, w celach testowych. No, chciałem go przetestować. Zobaczycie też to w sumie na filmie, yy, na kolejnych częściach. No i co? Na pierwsze wrażenie, yy, bardzo dobry sprzęt dla początkujących. Myślę, że się przyda każdemu. Yy, dobrze lokalizuje produkty. Yy, sześćdziesiąt złotych to nie jest dużo, nawet jakby miał się popsuć. No, może się przydać na jakieś większe obiekty. Na te mniejsze niekoniecznie. No ale co, jak ktoś go będzie chciał, w linku w opisie jest do niego link do tej aukcji, albo do jakichś podobnych. Na AliExpress jest pełno, wystarczy wpisać pinpointer.
A w, jeśli ktoś chce jeszcze więcej się o nim dowiedzieć, to zapraszam na kolejny film, yy, który ukaże się jutro, yy, prawdopodobnie, część kolejna, a część tam kolejna, kolejna się ukaże, że się ukaże w niedzielę, jeśli się uda to nagrać, jeśli będzie ładna pogoda. Yy, no więc dobra, dzięki wszystkim, dziękuję za dwadzieścia dwie subskrypcje. Yy, Pinpointer, co jeszcze mogę powiedzieć, jest yy, w marchewkowym kolorze. Bateria trzyma dobrze, głośność jest dobra, ale jest on hałaśliwy. Do tego wibruje przy, przy, do, wibruje przy metalu, więc nie jest on zły na start, no. Taki mały, no wiadomo, yy, on jest tylko pomocą do wykrywacza metali. No i da radę. Na start da radę, naprawdę. Dobra, zapraszam do kolejnego odcinka. Tam dowiecie się o wiele, o wiele więcej.